Czytając wiersz następny, wołałem wielkim głosem mego serca. O w pokoju! O w tym, co jest samym bytem! O jak on to powiedział? Będę spał i odpoczywał. Któż bowiem oprze się nam, gdy spełnią się zapisane słowa, pochłonęło śmierć zwycięstwo? Ty jesteś w najwyższym stopniu samym bytem. Ty, który się nie zmieniasz, i w tobie jest odpoczynek i zapomnienie wszystkich trudów, albowiem nie kto inny wraz z tobą i nie dla osiągnięcia czegoś innego, co nie jest tym, czym ty jesteś, lecz ty sam, Panie, osobliwie w nadziei posłałeś mnie. Czytałem i płonąłem cały, a nie znajdowałem sposobu, abym mógł przyjść z pomocą tym głuchym i obumarłym, do których i ja należałem, zaślepiony gorszyciel udający uszczypliwymi słowami przeciw pismom, w których rozlała się słodycz nieba i Twoje światło, to też cierpiałem nad losem tych, którzy byli wrogami owych pism.